Dzień dobry Państwu. Zawsze z sentymentem wracam do mojego rodzinnego miasta. Szczególny sentyment odczuwam do tej sali. Witam Państwa, która doprowadziła mnie do stanowiska wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Mamy takiego kandydata, nawigatora, który będzie umiał kierować statkiem naszego miasta po czasami wzburzonych falach politycznych. Człowieka, który zna się też na ekonomii, na finansach, będzie umiał zarządzać coraz większym budżetem naszego miasta. Mamy człowieka, który jest uznawany przez premiera Rzeczpospolitej Polskiej, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska za jednego z najlepszych wojewodów w całym naszym kraju.
Dziękuję serdecznie. Szanowny panie, szanowne panie, szanowni panowie, Paweł twierdzi, że najlepiej przemawiam, jak w ostatniej chwili zabierze mi kartki. Dzisiaj mu się nie udało, więc nie wiem, jak pójdzie. Ale nie słowa się liczą, a czyny. Szanowni Państwo, dziś powinienem odpowiedzieć na pytanie, dlaczego chcę zostać prezydentem Bydgoszczy. Odpowiedź może być bardzo krótka, bo Bydgoszcz to moje miasto. Ale szacunek dla Bydgoszczan wymaga tego, abym szerzej uzasadnił tą decyzję. Ubiegam się wszak o urząd prezydenta miasta Bydgoszczy. Bydgoszcz to całe moje życie. Tu się urodziłem od pierwszego klapsa, lekarskiego klapsa w szpitalu na Kapuściskach. Tutaj całe życie mieszkałem, chodziłem do szkoły, wcześniej do przedszkola. Tu kończyłem edukację w szkole średniej. Mieszkałem najpierw z rodzicami. Wiem, że tato jest. Pozdrawiam cię. O, witam serdecznie.
Mama byłaby dumna, ale już spogląda z nieco innego miejsca. Tutaj mieszkałem później w domu, który sam wybudowałem. Wyjeżdżałem z Bydgoszczy rzadko. Rzadko wtedy, kiedy wypływałem w morze. Zawsze wracałem. Do żony dwadzieścia trzy lata. I do dzieci. Dwójkę dzieci. Dzisiaj nieobecni. Prosili o usprawiedliwienie, ale syn rozgrywa ważny mecz dla bydgoskiej Polonii, a córka buduje chwałę i tradycję bydgoskiego Zawiszy w Brdyujściu, pływając na kajaku. Tak to wygląda. Zarządzanie miastem to, tak już wczoraj powiedziałem, to służba mieszkańcom, to diagnozowanie ich problemów, diagnozowanie po to, aby je skutecznie i szybko rozwiązać, ale zarządzanie to spoglądanie w przyszłość, to kreowanie dobrobytu, kreowanie i wykorzystywanie szans, które prezydent powinien umieć stworzyć i umieć wykorzystać. Tak w jednym przesłaniu chciałbym określić to, co prezydent powinien robić. Bydgoszcz jest stolicą województwa, stolicą przyszłej metropolii. Ma bogatą historię, wiele zakątków, które już są odkryte, ale wiele takich, które jeszcze trzeba odkryć. To nasze wspólne zadanie. Bydgoszcz potrzebuje dobrego gospodarza. Gospodarza, który nie tylko zna znaczenie słowa zarządzanie, ale który potrafi zarządzać. Od władzy publicznej kto i co może oczekiwać? Przede wszystkim szacunku i otwartości. Tego, aby każdy mieszkaniec ze swoim problemem mógł zwrócić się do tego, który władzę w jego imieniu reprezentuje. Po to, aby mu pomóc. Pomóc nawet w najdrobniejszej sprawie. Co powinien robić prezydent? Rozmawiać z radnymi, nie forsować szkodliwych dla Bydgoszczy i bydgoszczan rozwiązań. Kreować, kreować dobre rozwiązania, wsłuchiwać się w głos wielu ekspertów. Nie obrażać mieszkańców i kibiców. Budować i jednoczyć, a nie dzielić. Nie obrażać.
Ja oczywiście zawsze uważam, że Rafał najlepiej mówi, jak mówi bez kartki, ale pozwolicie Państwo, że ja wyciągnę swoją kartkę, bo nie będę mówił o Rafale, o którym mógłbym mówić bez końca, ale też mam zanotowanych kilka kwestii odnośnie niestety jeszcze obecnego prezydenta Konstantego Dombrowicza, na którym chciałbym ja osobiście się skupić.
Szanowni Państwo, podstawową rzeczą, która przyświecała mi, jak rozmawialiśmy w gronie Platformy, kogo wystawić jako kandydata naszego na prezydenta, było to, żeby przede wszystkim nasz kandydat był kompetentny, tak jak Rafał, ale przede wszystkim, żeby był z Bydgoszczy. Ja osobiście chcę mieć prezydenta Bydgoszczy z Bydgoszczy, a nie z Ludowic pod Toruniem.
Szanowni radni, aby prezydent mógł działać skutecznie, musi mieć dobrą drużynę. Dobra drużyna to świetni radni, kompetentne osoby, które kochają miasto i chcą dla tego miasta dobre, dobrze. Potrafią to uczynić i chcą to uczynić. Chciałbym zaprosić najpierw na scenę kandydata Platformy Obywatelskiej z listy Platformy Obywatelskiej do okręgu drugiego, obejmującego osiedle Leśne, Bartodzieje i Bielawy, pana Romana Jasiukiewicza.
Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Jeszcze będzie, jeszcze będzie wielka Bydgoszcz. Jeszcze będzie Bydgoszcz demokratycznie zarządzana. Jeszcze będzie Bydgoszcz gospodarna, transparentna. To mieszkańcy będą w Bydgoszczy najważniejsi, nie lokatorzy ratusza. Moi drodzy, uczyni to Rafał Bruski. Uczynią to radni Rady Miasta Bydgoszczy. Uczyni to wreszcie Platforma Obywatelska. Okręg numer jeden. Osowa Góra, Opławiec, Smukała, Miedzyń, Czyżkówko. Lider listy Łukasz Kowalski. Sekretarz, sekretarz powiatu bydgoskiego, radny Rady Miasta Bydgoszczy, przewodniczący Komisji do Spraw Współpracy z Unią Europejską, żonaty, dwoje dzieci. Okręg numer dwa, okręg numer trzy. Fordon, stary i nowy, osiedle tatrzańskie, tereny nadwiślańskie, Maciej Zegarski.
Maciej Zegarski, najczęściej widywany przez Państwa dzisiaj członek władz Platformy, to radny Rady Miasta, szef sztabu Rafała Bruskiego, kandydata Platformy Obywatelskiej na prezydenta miasta Bydgoszczy, doradca ministra spraw zagranicznych pana Radosława Sikorskiego, sportowiec, zapalony kibic. Okręg, okręg numer cztery to Błonie, Szwederowo, Górzyskowo. Z tego okręgu proponujemy społecznika od lat aktywnego na bydgoskiej scenie politycznej, przez lata przedsiębiorcę prywatnego, dziś inwestora finansowego. To Janusz Czwojda. Okręg numer pięć. Były wojewoda bydgoski w rządzie Hanny Suchockiej, radny sejmiku, były wicemarszałek województwa kujawsko-pomorskiego, doktor nauk medycznych, właściciel prywatnej kliniki Włodzisław Giziński. Włodek nie dotrze dzisiaj do nas, gorąco Państwa przeprasza. Okazuje się, że szewc bez butów chodzi, w rodzinie ma chorobę. Okręg numer sześć to Wyżyny, Kapuściska, Zimne Wody, Łęgnowo. Z tego okręgu liderem listy jest Zbigniew Sobociński.